Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Kucharski i zajmuję się układaniem psów. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać, jak pracuje układany niemiecki terier myśliwski, popularnie zwany jagdterrierem, na ścieżkach tropowych strzałków. Ścieżka tropowa, którą widać na załączonym filmie, była wykonana w butach tropowych z rapetami dzika. Dzik był pozyskany w sposób legalny, dodatkowo był przebadany na obecność wirusa A S F, wynik był ujemny. Bardzo ważną rzeczą jest, jeżeli chcemy ułożyć psa na tropowca, najpierw powinniśmy sobie wyreżyserować ścieżkę tropową. To znaczy, gdzie jest początek, środek, koniec, jakie są punkty odniesienia, jakie są punkty charakterystyczne, gdzie ona ma być, czy chodzą tam właściciele z innymi psami, czy przechodzi zwierzyna, czy są ciągi komunikacyjne, czy jest cicho, spokój, czy jest gwarno, czy przyjeżdżają turyści i tak dalej i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko później bardzo nam wpływa i ułatwia sprawę w dalszym szkoleniu. Ja na załączonych filmikach użyłem punktów odniesienia. Była jedna ambona, później była droga, gdzie ścieżka tropowa przechodzi, że tak powiem, przechodziła przez drogę. Następnie był paśnik. Dlaczego paśnik? Dlatego, że wokół paś-, do paśnika przychodzi zwierzyna wszelaka i zostawia swoje tropy, ślady. Dzięki czemu wykorzystujemy go jako tropy zwodnicze. Następnie dukty leśne, ścieżki, e, stare ścieżki, gdzie zwierzyna chodziła, też mogą być e, i wykorzystane właśnie przez nas jako, można powiedzieć, prawda, naturalne kierunki, prawda, ścieżki, tak jak e, bardzo ważny jest spokój nasz, spokój psa, e, później wyreżyserowana ścieżka, odpowiednio przygotowana, e, i trzeba wziąć pod uwagę wszystkie rzeczy. Pies może mieć zły dzień, my możemy mieć zły dzień, mimo naszych nawet szczerych chęci. Przed przystąpieniem do ścieżki, do pracy psa na ścieżce tropowej możemy z nim pochodzić na smyczy w formie przypomnienia, w prawo, w lewo, po ósemkach. Później po skończonej ścieżce tropowej tak samo bierzemy psa na otok i wracamy spokojnym krokiem do samochodu czy na miejsce zbiórki. Oczywiście zabieramy z sobą zwierzynę czy rzecz, która była właśnie, która była wykorzystywana do kładzenia ścieżki tropowej. I taka najważniejsza rzecz. Jeżeli to jest ścieżka tropowa w butach tropowych, to możemy albo przejść od razu po zrobieniu, ale zalecałbym, żeby to był jakiś czas, dwie, trzy godziny, a jeżeli używamy farby, no to i tak pięć sześć godzin. Z farbą jest o tyle ciekawiej, że im później, tym lepiej. Wtedy ona nie ma takiego e, zapachu charakterystycznego, który jest dla psa bardzo, ale to bardzo e, kuszący i wtedy pies nie ścina załamać, nie idzie na tak zwaną pałę. Tylko musi po prostu się, że tak powiem, skoncentrować, kufa przy ziemi i szukamy tych kropelek farby.